Kto mieszka w mieście i kto wychowywał się w mieście, ten z pewnością kojarzy jakąś miejską legendę. Czarne wołgi, handel organami, odwieczne zło, które czai się w piwnicy. A przed wami dzisiaj horror, który ożywi kolejną taką legendę. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień wita was Olga z Wielkiego Buka. Przed wami Zimna fala Jarosława Klonowskiego, czyli wielkobukowy bezsenny patronat od dobrze wam już znanego wydawnictwa Dom Horroru. Szykujcie się na grozę niełatwą, psychodeliczną, niepokojącą i dziwaczną. No powiem wam, że ci polscy autorzy to naprawdę potrafią zaskoczyć. Wszystko zaczęło się przed laty w Bydgoszczy. Trójka licealistów nieco oderwanych od rzeczywistości postanowiła nakręcić film o bezdomnych. Jednak wkrótce trafili na trop kogoś, kto budził strach nawet pośród mieszkańców śmierdzących zapyziałych melin, prawdziwą, żywą miejską legendę zwaną Żrącym. Chłopaki nie poddali się. Dalej nagrywali film, kręcili swoje wywiady, ale nie zorientowali się, że do nich również zbliżył się ktoś inny, ktoś, kto nie powinien się był do nich nigdy zbliżyć. Przy montażu filmu okazało się, że ktoś manipulował taśmą, ktoś ich nagrywał ich własnym sprzętem z bardzo, bardzo bliska, a potem pojawia się jeszcze dodatkowo obraz mordowanej dziewczyny. Od tej pory już nic nie było takie samo, a niebezpieczeństwo czaiło się na nich na każdym kroku. Wkrótce zginął jeden z nich, a jego śmierć zwiastowała dopiero początek prawdziwego miejskiego koszmaru. Zacznijmy od najważniejszego pytania bezsennych śród, czyli czy straszy, czy Zimna fala Jarosława Klonowskiego straszy? I tutaj, słuchajcie, jestem naprawdę rozdwojona, dlatego że miejscami Zimna fala straszy absolutnie pysznie, a miejscami dłuży się jak flaki z olejem. Bywają w tej powieści takie momenty, które zdawają się być przegadane i przesycone, tak jakby Jarosław Klonowski za wszelką cenę chciał jak najwięcej nasycić nas strachem, ale nie zauważył, kiedy przedobrzył. Ale w większości, słuchajcie, bywają tutaj takie fragmenty, które sprawiają, że no mamy ciarki na całym ciele, że pojawia się to takie dziwne uczucie, że chcielibyśmy się obrócić i spojrzeć właśnie przez ramię. To, co robi w Zimnej fali największe moim zdaniem wrażenie, to jest taki miejski, zaułkowy, taki brudny, uliczny klimat Bydgoszczy, zapyziałej Bydgoszczy, która jednocześnie jest i Bydgoszczą nie jest. W tym mieście, słuchajcie, tak jakby rzeczywistość rozmywała się na krawędziach, tak jakby dwa zupełnie różne obrazy nakładały się na siebie i niczego tam do końca nie można być pewnym. Ta niepewność, ta psychodeliczność w Zimnej fali to jest moim zdaniem absolutne mistrzostwo i tutaj akurat Jarosław Klonowski świetnie nami manipuluje.
Moim zdaniem, słuchajcie, w świat zimnej fali należy skoczyć po prostu z pełnym impetem, nie zatrzymując się, po prostu skoczyć w ten świat tak, żeby najlepiej w tym samym poczuć ten meliniarski, betonowy, miejski klimat. I powiem Wam, że przy lekturze od razu mi się przypomniały moje dziecięce największe koszmary, to znaczy takie niekończące się, dłużące się na przykład w nieskończoność korytarze wieżowców. Nie wiem, czy pamiętacie, takie długie, długie korytarze w wieżowcach były, które łączyły poszczególne klatki. Przypominają mi się terkoczące windy, nie wiadomo, czy dojedziemy na następne piętro. Przypomniają mi się też migoczące światła, słuchajcie, w piwnicy, gdzie nie wiadomo kto albo co się czai w ogóle za rogiem, co się czai za tym załomkiem. To, co najbardziej straszy u Klonowskiego, to jest to właśnie, że te dziecięce strachy, one wcale nie minęły, słuchajcie, i one cały czas się rozwijają, one cały czas trwają, bez względu na to, czy mamy pięć lat, czy dwadzieścia. Co więcej, słuchajcie, Bydgoszcz jest mi dobrze znana, tam się urodziłam, tam mieszka moja babcia, tam mieszkała bardzo duża część mojej rodziny i wciąż jeszcze mieszka. I mogę Wam powiedzieć, że ja bardzo dobrze kojarzę właśnie te bydgoskie klimaty, taką dziwną atmosferę, właśnie taką melinowatą miejskość, właśnie jeszcze z tamtych lat, tych dawnych, dawnych lat, te dwadzieścia ponad lat temu. Jak sami widzicie, całość ma naprawdę bardzo specyficzny klimat, a jeszcze tutaj warto zaznaczyć, że dostaniecie na dokładkę sporo widowiskowego seksu i w ogóle sporo tutaj takiego brudu i też cielesności. To jest taka groza, która nie przechodzi łatwo przez gardło, ale jednocześnie ona się zasadza w naszym umyśle i tak zasieje również w nas takie ziarenko niepewności. Czytajmy polskich autorów, czytajmy polskie horrory, czytajmy Zimną falę, no i dajmy się jej porwać. A chciałam Wam, słuchajcie, jeszcze dodać, że cała ta miejskość bardzo mi również przypomina film Candyman. Nie wiem, czy kojarzycie taki horror, być może większość z Was go kojarzy, bo to jest taki dość kultowy tytuł, gdzie również była tematyka miejskich legend. No właśnie, i tutaj te miejskie legendy są i jest właśnie bardzo podobny klimat. Kiedyś coś takiego również było u Orbitowskiego, na przykład w tych opowiadaniach Wigilijne Psy. Nie wiem, czy kojarzycie? No właśnie, kto kojarzy, ten wie. Kochani, po więcej zimnej fali zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was do miasteczka Derry w Stanach Zjednoczonych, gdzie roztańczył się klaun Pennywise. Zapraszam Was serdecznie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. O horrorze mówimy tutaj w każdą środę, bo środy są bezsenne. A jeśli Wam się spodoba, to zapraszam Was do subskrypcji. Do zobaczenia!